Firma Sticky Baits wprowadziła na rynek całą gamę spray. Spraye te bardzo dobrze sprawują się na krótkich zasiadkach, jak również na zawodach. Skutecznie takimi sprayami można odświeżyć przynęty, głównie przynęty pływające, ale również wszelkiego rodzaju pasty, które służą do obklejania przynęt. Trzeba pamiętać, że spraye te nie powodują zmian w pływalności kulek, jak również nie utwardzają tych kulek.